Słuchajcie widzowie, coś się stało z moją twarzą. Zaraz wam ją pokażę. Tutaj normalnie na filmiku, nie na teledysku, tylko normalnie. Zaraz wam pokażę moją twarz. Ale jeszcze zanim to czekajcie, szybko biegniemy do telewizora, szybko! Dlatego, że wleciała nowa piosenka smileslow wiele przygód. Zobaczcie, tutaj wyszukałem sobie na telewizorze. <laughs> No tutaj też jestem, siema. <laughs> Na telewizorze wyszukałem smileslow wiele przygód, to jest tutaj. Ale od tyłu? Nie, nie, no to jest normalne. Wleciało już niedawno. Ile? czterysta tysięcy prawie? Wow! smileslow wiele przygód, zapraszam was, to jest oficjalne, już, już wleciało, możecie sobie wyszukiwać. Ja wpisałem smileslow, od razu wyskoczyło, a tutaj... Yy, co? Połamany? Ej, czemu ja jestem połamany? Kto to nagrał? Sebek? <laughs> Czy on nagrał, że jestem połamany? Przecież jestem normalny. Ej, co jest? Ja nogi nie mam połamane, a tu mam <laughs> złamane. Co jest na wózku, chłopie, ale ja jestem cały, co on nagrywa? A tutaj Patrycja, co jest? Trzecia w nocy? Da, to będzie u mnie jutro na kanale. No i słuchajcie, możecie już wejść, weźmy sobie, włączmy. Czekaj, gdzie jest pilot? Pilot, a tutaj mam pilot. Ale jeszcze zanim poczekajcie, patrzcie, też mam fajne rzeczy z mojego sklepu, możecie sobie wejść, zobaczyć. Worek szkolny i w tym worku coś jest. Mamy też zeszyty. Tych zeszytów troch, trochę też jest, eleganckie, takie z grafiką. Możecie sobie wejść, zobaczyć. Naklejki, te są stare, ale te są nowe. Możecie też zobaczyć smileslow kropka p l, pierwsza linia w opisie. I czapki tak samo, o, takie czapeczki, ale w środku coś tutaj jest. Uwaga, uwaga, patrzymy, co jest w tym worku szkolnym. On naprawdę pomieścił tą rzecz, jedną. Ja wiem, co tam jest. <laughs> Uwaga, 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 wyciągamy, wyciągamy, wyciągamy. Jak to trzyma? Co to za worek, no? Ale jaki mocny. Chłopie, i co jest serio? Nie mogę wyciągnąć, jak to możliwe? Czekaj, czekaj, trzeba jakoś to jeszcze bardziej. No chcę wam pokazać szybko, dobra? Zaraz włączymy smileslow wiele przygód, ale chciałem wam to pokazać. No co jest? Ej, serio, nie mogę wyciągnąć. Czekaj, bo jedną ręką ciężko, bo drugą nagrywam, nie? Uwaga, uwaga, co tam jest, co tam jest? Czekaj, przytrzymaj to. <laughs> Nogami, chłopie. O, wyciągam. Idzie. To jest poduszka smileslow. Taka puszysta normalnie, chłopie. Też możecie sobie zobaczyć e, pierwsze nie w opisie smileslow kropka p l. No i przechodzimy teraz do teledysku. Ja sobie go odpalę, tylko gdzie jest, gdzie jest pilot? Gdzie, po, gdzie ja położyłem pilota? <laughs> Nie ma pilota, gdzie jest pilot, chłopie? A dobra, tu jest. Dobra, mamy. Już wybrałem i się odpaliło? Co? Ej, ten mały ekran się odpalił, lol, jak to? Ha, leci na tym małym ekranie. smileslow wiele przygód, eleganckie. A tutaj było... O, tu była inna piosenka, jakie <laughs> oczy! Mam teren przekopany i wiarę w swój plan. Możecie już sobie wejść, zobaczyć, sprawdzajcie. Pierwsza nie w opisie, smileslow wiele przygód dostępne, klikajcie, wbijajcie. A teraz idziemy do mojej twarzy. Uwaga, uwaga, teraz pokażę wam moją twarz. Co mi się stało z twarzą, nie? Normalnie nie uwierzycie, tylko proszę, nie śmiejcie się ze mnie w komentarzach. Jak będziecie się śmiać, to ja to kasuję, nie? Dobra, uwaga, uwaga. Pokazuję, to są moje spodenki, to o, bluza smileslow, dostępne na sklepie. <laughs> Uwaga, uwaga, pokazuję się. Trochę się stresuję. Kliknijcie łapeczkę. Kto mnie słyszy teraz, to klika łapeczkę. Łapeczkę i subika. <laughs> A dobra, łapeczka wystarczy. Uwaga, uwaga. <clears throat> Nic nie mówię, tylko pokazuję twarz. Uwaga, uwaga, patrzcie na to.
Yy... Co jest? <laughs> Co to było? <laughs> Dobra, tylko się nie śmiejcie, bo twarz mam dziwną, tak? Ale proszę się nie śmiać, no. Do widzenia. <laughs> Do jutra. Jutro też będę. Jutro też będę z piosenką.